Zagraliśmy dobry mecz, który tak do końca nam nic nie dał, bo odpadliśmy. Chcieliśmy awansować. Drużyna walczyła do końca o drugiego gola. Zabrakło. Natomiast dzisiaj trzeba powiedzieć, że było to, czego zabrakło w Astanie, jeżeli chodzi o funkcjonowanie drużyny. Determinacja, walka, odcinanie od podań i dyscyplina. Dlatego z tego mogę być zadowolony, jeżeli chodzi o dzisiejszy mecz. Nie jestem zadowolony z tego, że odpadliśmy. Dziękuję kibicom za to, że dzisiaj od pierwszej do 90. minuty stworzyli taką atmosferę. Niezapomniany wieczór i dziękuję za to, że w taki sposób dopingowali zespół. Brakło tego, co robiliśmy dziś. Dyscypliny, determinacji, walki. Walki wręcz z Kabanangą. Tego zabrakło, nic więcej. To jest nasz obowiązek i tutaj innej opcji nie ma, abyśmy nie grali w Europie. Tak ten klub ma funkcjonować, aby w każdym roku grać w europejskich pucharach, bo wtedy tylko i wyłącznie klub się rozwija. To jest nasz cel na dziś. Inaczej to miało być? Jest taka sytuacja, trzeba sobie z tym dać radę. Czekamy teraz na losowanie. Zapomniałem pogratulować Astanie awansu, teraz to robię. Życzę im, aby jak najlepiej zaprezentowali się w czwartej rundzie. Natomiast my patrzymy w tej chwili na siebie. Teraz jest liga, za chwilę wyjeżdżamy do Termaliki, potem mamy Puchar Polski, potem znowu liga i będziemy grali w decydującej fazie o Ligę Europy w czwartej rundzie. Z kim dowiemy się w najbliższym czasie. Zgadzam się w 100%, że mało strzałów było. 4 to mało. 3, tak? 3 celne? Nie, 3 strzały. Tak, zdecydowało to, że w tych momentach być może gdybyśmy się zdecydowali na oddanie strzału, któryś z zawodników Astany wyszedłby ze strefy. Był taki moment, że Astana broniła 9 zawodnikami, bardzo zagęściła środek przed pole, bramki. Także tutaj staraliśmy się grać, szukać miejsca do wgrywania piłki. Wiele razy wgraliśmy, zabrakło decyzji o strzale. Zgadzam się też o tym. Natomiast w tej chwili nic już nie zrobimy. Poza tym, że stwierdzimy fakty, jak było. Takiego zawodnika jak Vadis w polskiej lidze nie ma w tej chwili. Tutaj ja nie odkryłem Ameryki, tylko stwierdziłem fakt i zastąpić takiego piłkarza na dzisiaj no raczej nie znajdziemy takiego w Polsce, aby to zrobił. Natomiast nie ma go. Ja nie mam zamiaru w tej chwili się zastanawiać, co by było, bo go nie ma i Będziemy pracować z tymi zawodnikami, którzy są. Inaczej będzie drużyna grała. To jest normalne, bo każdy coś innego wnosi do gry. Natomiast będziemy pracować nad tym, aby ci nowi zawodnicy szczególnie poznali to, w jaki sposób my chcemy. Co do Szymańskiego, ja się w żaden sposób nie boję stawiać na młodego piłkarza. On po prostu jest dobry i tyle. Po prostu na treningach dobry, dał nieraz sygnał, on ma pracować. Ja bym chciał, oczywiście nie możemy go zagłaskać, ma pracować, ale przed nim może być przyszłość, jeżeli będzie dalej pracował w taki sposób jak dziś, jeżeli dalej będzie myślał w ten sposób jak dziś, jeżeli się nie zmieni, jeżeli nie zmieni swojego myślenia, to może daleko zajść. Natomiast na dziś, na razie jest obiecującym piłkarzem, przed którym jest bardzo dużo pracy, aby wejść na ten poziom bardzo wysoki. Dzisiejszy mecz, dobrze, już dodam.
В польской премьер-лиге пока нет такого футболиста, как Вадис, и тяжело найти такого футболиста. Мы будем работать с теми игроками, которые у нас пока есть. И я не боюсь, чтобы новые футболисты входили на площадку. Szymański это очень хороший футболист, он тяжело работает на тренировках, и он доказал, что он достоин того, чтобы сыграть в матче. И если он так дальше будет работать, он много-много достижет.
Znaczy, dziś zagrał bardzo dobrze. Wszedł, ożywił, wziął na siebie ciężar gry, to też o czym świadczy. Dał takiego pozytywnego kopa drużynie, miał asystę przy golu Kuby Czerwińskiego, dobrze dośrodkował piłkę po stałym fragmencie gry. Widać mi pazerność, a to jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o młodego. Piłka na aucie, on biegnie za nią, bo chce. Dał na pewno dużo pozytywów i oby tak dalej. To, co powiedziałem, jeżeli dalej będzie w ten sposób pracował, to szanse kolejne będzie otrzymywał. Nie.
Нет.
Nie, nie zgodzę się, bo mimo wszystko, mimo porażki, która nie powinna się przytrafić w taki sposób, w takim stylu, jak zagraliśmy w Astanie, to to było do odrobienia. Było do odrobienia i mogliśmy to zrobić. Tą drużynę stać jest na to, aby odrobić takie straty w takim meczu. Na to jestem wściekły, że nie zrobiliśmy tego mimo dobrej gry. Zabrakło niedużo. Być może jeszcze większej determinacji, która spowodowałaby tą jeszcze większą pazerność w polu karnym, że wepchnęlibyśmy tą piłkę do siatki w ostatnich minutach meczu.